Cześć, tu Kinga, witam Was serdecznie na kanale Ekokreatywna w dzisiejszym haulu lumpeksowym. Słuchajcie, dzisiaj będzie haul lumpeksowy z nowego, nie uwierzycie, wiosennego, tak, wiosennego już towaru w Ciuchach Kraków na Długiej. Jak wiecie, jeśli mnie już jakiś czas oglądacie, jest to jeden z moich ulubionych sklepów second hand w Krakowie i on się znajduje na ulicy Długiej, na samym Nowym Kleparzu w zasadzie. Będę Wam tu pokazywać przebitki, jak właśnie tam pokazuję, jak się wchodzi w taką bramę i niestety nie ma tam żadnego szyldu, który by reklamował sklep, dlatego też nie zdziwcie się, że nie ma tam żadnych napisów, że tu sklep, po prostu jest to tam zabytkowe miejsce i jakby no nie wolno wywieszać jakichś takich reklam, które by zeszpeciły wygląd i tak dalej. Ale w każdym razie sklep jest na samej górze, na trzecim piętrze i właśnie już w Ciuchach Kraków we wszystkich w zasadzie sklepach odbyły się wiosenne dostawy. Dla mnie to jest też szok, słuchajcie, no ale cóż, no tak wcześnie są dostawy wiosenne. Jak widzicie, bo jestem już w jednej z sukienek. <laughs> Słuchajcie, jak zwykle, jak zwykle zapolowałam na rzeczy z super składami w modnych trendach, w takich, które będą dobrze rokowały na ten rok trendowy, że tak powiem, również. Rzeczy też bardzo oryginalne. Mam rzeczy i z jedwabi, i z lnu, i z naprawdę fajnych tkanin, rzeczy z metkami. I w ogóle zrobiłam bardzo duże zakupy. Jak widzicie, tam się migają Wam teraz takie drobne przebitki właśnie z tych zakupów. Dużo rzeczy kupiłam, bluzek sporo, kupiłam jakieś kurtki, kupiłam nawet jedne buty, słuchajcie, niestety tym razem nie udało mi się kupić torebek, ale przymierzyłam naprawdę sporo rzeczy. No i przymierzalnie są tam duże, więc się fajnie mierzy. W ogóle, wiecie co, ten sklep nie jest największym z, z sieci ciuchy sklepów, oni mają większe sklepy w większości, w większości większe. Ale ja wolę takie mniejsze, zawsze łatwiej coś tam znaleźć i tak jest to dla mnie spory sklep. <laughs> Ale bardzo lubię tam chodzić, jak już mówiłam, zawsze sobie tam pogadam z paniami, jest super atmosfera, no i właśnie można wygrzebać ekstra perły. I wiecie co, nie byłam na samej dostawie w tym roku, bo byłam chora. Jeszcze, jak widzicie, trochę pokutuje moje gardło, ale jest już trochę lepiej. No i poszłam już na takie, na taką właśnie pierwszy rzut właśnie do tego sklepu, bo najbardziej lubię tam iść. No i zobaczcie, co kupiłam. Już Wam teraz pokażę moje zakupy w stylizacjach. To będą już takie trochę wiosenne stylizacje, nawet powiedziałabym, że w lato, no bo sukienki wiosenne, letnie.
Ale niektóre te rzeczy naprawdę można spokojnie cały rok nosić. Także zapraszam Was na ciąg dalszy i oczywiście bardzo Was proszę o polubianie filmików. Jest to dla mnie normalnie praca, za którą bardzo jestem wdzięczna, kiedy się odwdzięczacie polubieniami i subskrypcjami. No jak już mówiłam, dużo zmierzyłam, sporo kupiłam. Przyniosłam naprawdę duże torby do domu, ale dzisiaj zobaczycie połowę, ponieważ teraz moje gardło nie jest jeszcze w takim super stanie i też stwierdziłam, że nie będę już robić takich bardzo długich, takich maratonów filmowych, takiego filmu, wiecie, pół godziny, czterdzieści minut, bo to jest bardzo wyczerpujące. Myślę, że dla Was może też łatwiej będzie, jak podzielimy to na dwie części. No i dzisiaj zobaczycie kurtkę i siedem sukienek. Tak, właśnie dzisiaj sukienki. Zostawiłam sobie spódnice, bluzki, kurtki na następny haul, który będzie w niedzielę, więc zapraszam już Was na niedzielę na jakby drugą część tych zakupów. No, zaczniemy od sukienek. A w ogóle na końcu jeszcze Wam przypomnę jedną sukienkę, która jest nadal poprzednich zakupów. Ale najpierw lećmy do tego, co kupiłam właśnie na Długiej. Zobaczcie, pierwsze pokazuję Wam taką sukienkę od marki G R Nature. czterdzieści dwa rozmiar i to jest taka bombkowa sukienka z lnu. Sprawdzam, czy z samego lnu, czy to jest len z yy, bawełną. sto procent len, słuchajcie. Bardzo ciekawy krój. Na mnie jest duża ta sukienka, bo rzeczywiście to jest takie czterdzieści dwa. Ona ma krój bombkowy i to super wygląda, bo jest taka artystyczna przez to. Wygląda bardzo oryginalnie. I wiecie co, ja w ogóle wszystkie te sukienki, które tu dzisiaj Wam pokażę, to będę Wam pokazywać z paskami. Teraz jest bardzo duży szał na paski. W ogóle pasek to zawsze jest przyjaciel kobiety i jej talii. Oczywiście są też figury, do których pasek średnio pasuje, ale zawsze można fajnie jakiś rodzaj paska wystylizować i pasek podkręca stylizację w, naprawdę w dużym stopniu. Nie dość, że dodaje nam talię, to kształtuje sylwetkę, kształtuje ubranie, też robi takie bardziej trzy D to ubranie i po prostu jest bardzo stylowy, więc ja zawsze polecałam paski, nawet jak nie było szału na paski, a teraz już tym bardziej je polecam. I właśnie tą sukienkę też Wam mierzę z takimi Birkenstockami zwykłymi, bo fajnie właśnie tak do takich prostych rzeczy wyglądają tego typu lniane sukienki. Bardzo fajny rękawek w ogóle, taki kamuflujący, no i w ogóle mega fajna z kieszeniami sukienka. Świetna, naprawdę bardzo fajny stan też, idealna właśnie do jakiegoś koszyka na wiosnę, lato, do kardigana, jeśli jeszcze nie jest wystarczająco ciepło. Mega fajna, super materiał. Także yy, słuchajcie, w ogóle możecie do mnie pisać, jak się Wam coś spodoba. Niektóre te rzeczy tam zastanawiam się zawsze, co sobie zostawić. Wiadomo, możecie mi też doradzić, ale też niektóre rzeczy potem będą w odsprzedaży, więc można po prostu sobie pytać, które, czy, czy coś jest dostępne. Mail modaekokreatywna małpa gmail kropka com. Słuchajcie, idziemy dalej. Teraz jeszcze jedna sukienka taka od marki Didi. Bardzo fajna marka w ogóle. I to jest X L, to jest naprawdę spora sukienka.
Widzicie? W pięknym kolorze kaki. Teraz właśnie wszystkie te zielenie, kaki, takie zgaszone odcienie zieleni będą modne w tym sezonie. I to jest sukienka, którą możecie nosić i w zimie, i wiosną, i na lato, i kiedy chcecie. Słuchajcie, sto procent liocel, bardzo fajnej jakości liocel, <clears throat> co więcej. I, <clears throat> i ona ma takie guziczki, można sobie podpiąć rękawek i zrobić krótszy, dlatego mówię, że może być też to sukienka na lato. Bardzo ciekawy krój, taki szeroki, można nosić ją właśnie jako taką luźną sukienkę, ale ja też proponuję z paskami i do tego zarówno takie stonowane paski, czy brązowe, czy zielone, teraz bardzo modne brązy, więc można fajnie zestawiać z kolorami ziemi, ale można też pójść w kontrasty i na przykład ubrać sobie czerwony pasek do tego. Takie kontrastowe elementy, które się wybijają ze stroju, są bardzo modne, czy jakaś, jakiś kontrastowy plecak, czy nerka będzie super wyglądać. Pomarańczowe dodatki będą bardzo modne w tym sezonie, więc też można w ten sposób pójść. A mm, powiem Wam, że wystylizowałam ją też tak zupełnie wiosennie, czyli jeszcze z rajstopami i jedna jest z czarnymi traperami i z takim paskiem z ćwiekami. Taka bardziej, bardziej drapieżna stylowa, fajna też, z czernią może być jak najbardziej. Właściwie ten kolor do wszystkiego pasuje. I druga jest moja taka trochę bardziej stonowana, też te same rajstopy, zielone botki i tutaj z paskami to już dowolnie można dać i brązowy, i czekoladowy, i przeróżne odcienie będą pasować, nawet pasek w tym samym kolorze fajnie by wyglądał. W każdym razie naprawdę świetnie, świetnie zrobiona sukienka w takim materiale, który ma dotyk taki jakby jeansowy trochę, także jest taka troszeczkę grubsza i bardzo fajnie się leje. Słuchajcie, teraz coś wieczorowego. Piękna sukienka od... Aha, do którejś tu sukienki mierzę też kurtkę. Od razu Wam pokażę tą kurtkę, zanim pójdziemy w wieczorowe. Kurtka jest z Zary i to jest, już nie będę pokazywać metki, no Zara to Zara. Rozmiar S, niby S, S, M może być. I to jest taka bluzo-kurtka z, po prostu z bawełny. Bardzo teraz właśnie znowu w tym sezonie będzie modny ten kolor taki zielony, zgaszony. Także fajna, taka nowoczesna, oversize'owa po prostu katana, taka kurteczka jeansowa w super kolorze, naprawdę, i będzie do nowoczesnych rzeczy i do spodni, i do spódnic super wyglądał. E, dobra, to będzie ta kurtka w stylizacjach. I teraz e, od Saint-Tropez, rozmiar M, czyli taka do czterdziestki sukienka z długim rękawem, mega ciekawa. I w ogóle słuchajcie, w ostatnich sezonach te przestrzenne takie efekty trzy D drapowania na sukienkach są bardzo, bardzo modne. Słuchajcie, w dodatku ta sukienka jest z jedwabiu sto procent.
Bardzo elegancka, bardzo uniwersalna i ja właśnie taką sukienkę Wam proponuję, żeby jeszcze bardziej podkreślić ten efekt trzy D i żeby też ta sukienka nie wyglądała jak ciążówa, bo, bo takie drapowania czasami mogą robić taki efekt. Właśnie proponuję Wam super ciekawe paski do tego. Pasek z ciekawą klamrą, pasek w ostrym kolorze, czerwony, fuksjowy, mocny zielony, żółty, coś, co się będzie wybijało. E, oczywiście, jeżeli chcecie bardzo elegancką, można też tutaj zagrać eleganckimi dodatkami, ale mnie osobiście się bardzo ta sukienka właśnie podoba w takiej wersji z ostrym, takim wybijającym się paskiem. Przecudo, słuchajcie, na mnie jest znowu trochę za duża, tutaj w, zwłaszcza właśnie w biuście. No tak jak mówię, to jest taka raczej, raczej bym powiedziała M K. Tak, no roz, rozmiarówki, z rozmiarówki jest, z rozmiarówki jest to M K. Piękna, bardzo ciekawa, bardzo modnych trendach, jakościowa sukienka, słuchajcie, no udało się, fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Teraz Wam opowiem o sukience, którą mam na sobie i to jest też M K. <laughs> Co ciekawe, dużo M-ek mi się udało kupić. Właśnie, właściwie chyba nic nie ma w takim idealnie moim rozmiarze. Wszystko jest trochę za duże na mnie. I ta sukienka też właśnie ma tutaj sporo luzu, tu też. Jest to wiskozowa sukienka od takiej marki Roman. Bardzo, bardzo fajna, bo teraz były te trendy i nadal są trendy boho, lata siedemdziesiąte. Zobaczcie, jaki piękny, szeroki dół z falbanami. Do tej sukienki trzeba mieć minimum metr sześćdziesiąt pięć, bo ja mam tyle i jest dobra na mnie. Ja lubię tego typu sukienki, jak są takie naprawdę maxi. Yy, jakby jeszcze tam jakiś był koturnik na, na buciku, to tym bardziej byłaby dobra. Świetna sukienka i jak nowa, słuchajcie. Naprawdę mega piękna. Piękne kolory, mi się bardzo podobają. I taki klasyczny, fajny, princeskowy krój. Ideał na lato, moim zdaniem. E, jeszcze mam trzy sukienki. Kolejna będzie od Nutmeg, fajna marka też. I to jest aż czternastka, ale wiecie co? E, ja bym tu nie szła aż tak. Ja bym powiedziała, że to jest tak do Elki, bo ta sukienka ma szerokie rękawy, bardzo fajne, wygodne. I to wygląda trochę jak panterka, ale z bliska Z bliska, z bliska wygląda jak panterka, natomiast z daleka wygląda to bardziej jak kwiaty i to jest ciekawe. Fajne, fajne takie żywe zestawienie tych kolorów, czarnego i białego. Podoba mi się, podoba mi się właśnie ten wzór, jak jest zrobiony. Jest taki nieoczywisty. Jest nieoczywisty, ma bardzo ładny krój, ma wiązanie też, więc można sobie i docisnąć w pasie, jak się ma trochę mniejszy rozmiar, albo w ogóle to odpruć, albo dać w ogóle kontrastowy pasek. I na przykład też do traperów, ja tu mierzyłam to w ogóle też do traperów, wcale to nie musi być letnia sukienka, można właśnie ramoneskę i trapery i mamy na wiosnę, przedwiośnie, wiosnę mega strój. Fajna, bardzo ładna, wiskozowa sukienka. Udała się. I słuchajcie, teraz mam dwie sukienki z metką, jedna jest od fajnej marki Pom Amsterdam, to Wam pokażę od razu.
Bardzo, bardzo ciekawy materiał. Długi rękaw i też znowu to jest jakaś trzydzieści osiem, taka do czterdzieści. Świetne ma guziczki z masy perłowej, piękne metka i to jest połowa taka ekowiskoza, a połowa zwykła wiskoza, więc wiskozowa sukienka z rękawem, z fajnym, szerokim paskiem, bardzo ciekawy deseń, taki bardzo wiosenny. Tu są i koty, tu są żółte koty w ogóle, słuchajcie, na tym. Koty, kwiaty, jakieś takie, taki ciekawy deseń. Naprawdę jest, jest mega inna ta sukienka i bardzo pięknie uszyta. Zobaczcie, jak ma tutaj ładnie te rękawy odszyte z takimi zaszewkami. Nie do końca moja kolorystyka, bo tu jest trochę za dużo żółtego w tej sukience i ja mam wrażenie, że już zaczynam wyglądać choro w niej. Ale to jest taka sukienka bardziej dla jasnej, ciepłej urody. Bardzo fajne, takie roślinno, z jednej strony swojskie, z jednej strony trochę jest tropiku, bo są te koty, są te papugi na tym. Bardzo fajna sukienka z metkami, słuchajcie. No i bardzo ładna, naprawdę jest bardzo ciekawa. Jakie fajne dodatki tu można dobrać, bo jest tyle możliwości właśnie takich ostrzejszych dodatków na wiosnę dobrania. Mega. E, ostatnia sukienka na dziś, też tej samej marki, Pom Amsterdam i też ten sam rozmiar. E, I to jest długa sukienka w stylu lat siedemdziesiątych, superowa, z bawełny, na takiej cieniusieńkiej haleczce wiskozowej. E, piękna sukienka, zobaczcie, jakie ma piękne rękawy z taką koronką i ona ma złotą nitkę. No i tak jak mówiłam, będzie bardzo modny pomarańcz teraz, więc taka sukienka z elementem pomarańczu dla ciepłej urody. No świetna, naprawdę świetna. Tu jest jeden procent włókna metalicznego, to jest właśnie ta niteczka, a tak to jest bawełna. Śliczna, naprawdę urocza sukienka, na przykład do właśnie jakiejś pomarańczowej torebki, koszyka, do jakiegoś, do jakiejś biżuterii takiej wyrazistej w modnym w tym sezonie kolorze będzie mega. W każdym razie piękna, długa, z długim rękawem szerokim sukienka w stylu lat y, siedemdziesiątych właśnie i tu ma taki metalową zawieszkę. Bardzo się udały, słuchajcie, te sukienki. Cieszę się z tych sukienek. Fajnie jest zacząć tak sezon od sukienek. Ja, sukienki to już znaczy, że już faktycznie wiosna, no jeszcze, jeszcze w pogodzie daleko, ale już niedługo będziemy się cieszyć lepszą pogodą, słońcem i tak dalej. Miejmy nadzieję.
Pokazuję Wam tu jeszcze sukienkę jedwabną, sto procent jedwab z metkami z poprzednich zakupów, bo jest nadal dostępna. Były pytania, było mierzenie, ale akurat nie spasowała nikomu rozmiarem. Jest to rozmiar S lub małe M na niezbyt duży biust, więc to jest akurat ważna informacja. Można pytać o wymiary i pisać na maila podanego wcześniej i w opisie filmu.
Nadzieję. Słuchajcie, bardzo serdecznie Was zapraszam na drugą część tego filmiku. Będą też naprawdę mega piękne rzeczy, jedwabne bluzki markowe i tak dalej. Jedna też super taka bardzo, bardzo fajna kurtka. Tą kurtkę też jeszcze Wam pokażę w innych stylówach. Także w niedzielę kolejna część tych zakupów. A teraz się już z Wami żegnam i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Hej!